W zeszłym roku w grudniu w Katowicach był 24. szczyt klimatyczny ONZ, czyli od 24 lat mówimy jako system ONZ ludzkości, a w szczególności decydentom i opinii publicznej, że czasu no właściwie to nie mamy. Można z dużą dozą prawdopodobieństwa przyjąć, że już jest za późno, czyli to, co obserwujemy, czyli załamanie się modeli klimatycznych, one spowodowały, żeśmy po prostu jako ludzkość przesadzili. I teraz naukowcy nie wiedzą, jak zatrzymać to, co już na dziś, jak teraz rozmawiamy, się dzieje. No jakby jest zagadka. Nigdy nie było tego rodzaju sytuacji, gdzie człowiek, który kształtuje w sposób negatywny klimat, ma też za zadanie i co więcej, ma do tego narzędzia, środki i technologie, żeby to powstrzymać. Czyli teoretycznie jesteśmy w stanie odwrócić tą tendencję, tylko nie wiemy, ile lat to zajmie. Bardzo dobrym przykładem, że czasami się udaje, to jest Protokół Montrealski, dziura ozonowa i freon. Na podstawie regulacji międzynarodowej zaprzestano produkcji freonu do lodówek, klimatyzatorów i do innych urządzeń i w efekcie w zeszłym roku ta dziura ozonowa się zamknęła, czyli udało się ją odtworzyć, czyli natura sobie poradziła. I teraz podobną rzecz trzeba zrobić w kontekście gazów cieplarnianych, czyli trzeba zaprzestać ich produkowania przez ludzkość, przez ludzi, po to, żeby wrócić do tak zwanego bilansu klimatycznego, żeby to się po prostu wyrównało. Ile czasu zajmie to przyrodzie, tego nikt nie wie. Natomiast wiemy, że musimy zrobić to jak najszybciej. Według szczytów klimatycznych, czyli według Organizacji Narodów Zjednoczonych, powinniśmy to zrobić natychmiast. Czyli nie w perspektywie 10, 30, 80 lat, tylko od jutra. I teraz pytanie, jak to zrobić, gdzie ludzkość jest oparta na energii pozyskiwanej z paliw kopalnych, czyli tą bazą jest węgiel, ropa naftowa i gaz. Czyli wysokoemisyjne źródła pozyskiwania energii. No oczywiście inwestując i przechodząc na zeroemisyjne technologie, jak energia ze słońca, wody, wiatru, energia jądrowa. Czyli mamy je, mamy te technologie, one są coraz bardziej efektywne, czyli też można sobie wyobrazić, że w jakiejś perspektywie do nich przejdziemy jakby no już masowo zaprzestając eksploatacji węgla i innych tych paliw kopalnych. Natomiast modele te źródeł energetycznych pokazują, że do 2060 roku się niewiele zmieni. Czyli dalej ludzkość, która się modernizuje i rozwija, czyli zwiększają się jej potrzeby energetyczne, bo coraz więcej produkujemy, jest też coraz więcej ludzi na świecie, ta baza niestety zostanie cały czas taka sama, pomimo tego, że przy scenariuszu pozytywnym będzie się zwiększał udział tak zwanego OZE, czyli właśnie tej energetyki zeroemisyjnej, czyli wiatru, słońca, wody i energii jądrowej. No i powiem szczerze, no jest to bardzo depresyjny, bardzo depresyjny scenariusz. Raczej się w takim razie nie uda. Tak? Czyli jeżeli się nie uda powstrzymać zmian klimatycznych, to raczej możemy teraz się skupić na ich adaptowaniu się do nich, czyli przystosowaniu się do tego, co nas spotka. I tu pomaga model temperaturowy NASA, czyli Agencji Kosmicznej Rządu Stanów Zjednoczonych, gdzie Jest jakby tożsamy z tym, co mówi Japońska Agencja Kosmiczna czy Europejska Agencja Kosmiczna, no i panel klimatyczny ONZ-owski, czyli w roku 2100 okresowo temperatury będą sięgały 45-47 stopni na bardzo dużej powierzchni Ziemi. To będzie centralna Australia, to będą południowe Stany Zjednoczone, to będzie Afryka Północna, Bliski Wschód, to będzie granica Indii i Pakistanu, to będzie też Polska i Europa Centralna, to będą wreszcie duże przestrzenie Afryki Centralnej i Południowej i częściowo Ameryka Południowa i co najgorsze, bardzo duże skoki temperatury na biegunie północnym, biegunie południowym, czy odpowiednio Grenlandia i Syberia, odpowiednio Arktyka, czyli gwałtowne topnienie lodowców, co spowoduje do 2100 roku podniesienie się mórz i oceanów o metr. No i to już jest bardzo duże wyzwanie, bo jak łatwo to wiemy z historii, ludzie zawsze się lokowali, czy miasta powstawały blisko mórz oceanów, bądź ich ujścia rzek do mórz i oceanów, czyli wszystkie te miasta i te osiedla ludzkie są po prostu zagrożone, czyli będą musiały się albo otoczyć murami, znaczy wałami przeciwpowodziowymi, albo przenieść gdzie indziej. Europejskim dobrym przykładem jest Holandia, a już jest poniżej poziomu morza, a dobrym polskim przykładem jest Trójmiasto, gdzie przy tym modelu temperaturowym NASA 1/3 Gdańska będzie pod wodą. No i pytanie, jak tym zarządzić. Oczywiście Gdańsk nie zostanie zalany natychmiast, bo to się będzie działo stopniowo o parę milimetrów co 5-10 lat i ten Gdańsk się jakby przygotuje do tego, tylko trzeba policzyć, ile to będzie kosztować. Czyli znakomicie mniejszym wydatkiem jest powstrzymanie się przed konsumpcją paliw kopalnych niż wydatkowanie pieniędzy na adaptowanie się do zmian klimatycznych.